Ludziska. Właściwie to już teraz nie będziemy rozgrywać chyba ee, rundki jakiejś czy coś. No to i tak i pójdziemy sobie do tej śmiesznej skrzyneczki, którą oznaczyłem. I tak chyba zakończymy to śmieszne na tym. Dwie operacje zrobiliśmy. Słyszałem, że Marcin też dzisiaj będzie. Kilka minut. Za kilka minut, więc... Oj. O! Dobra, widzicie, elegancko leci, nie? I tak zrobimy zakończenie. I tym, o, eleganckim. Najważniejsze skrzynka. Dało mi jakiś gówniany ten, ale... Słuchajcie. Oj, gdzie uciekasz? Mieszko kojota. Kojot kojotem ma. I zrobimy inaczej chyba. Nawet gdy do mamy dobrać, coś mi tutaj nie za bardzo nie pasuje jedna rzecz. Tutaj niech będzie ten pistolet. Pewnie automatycznie zostawimy jeszcze gazela jedynie. Zróbmy sobie takie coś. Mamy P M A, tutaj karabin jeden M G i mamy tego P M K śmiesznego, dobra. I chcielibyśmy założyć tego za granatnik. Granatnik tu mamy, walniemy sobie tego. Wiecie dlaczego? Bo więcej amunicji. I chcielibyśmy... O! Tak! O, tak! O to mi chodziło. Kolory i tak dalej. Dobra. Granatnik. Mamy, dobra. To do głównej misji już się nie będziemy spotykać i tak dalej. Główną misją, jaką będziemy robić, to na pewno nie ta, którą oni. Cześć! Dobra, będziemy robić to. I na pewno obserwować będziemy tą misję. I tak na pewno wam powiem, że tak będzie, nie? Tylko w tym momencie jesteśmy blisko jakiejś skrzynki. W ogóle te skrzynki tutaj za bardzo ten, tutaj mamy kilka innych skrzyneczek. Oblećmy sobie F. I oblećmy tamte u góry trzy. Obok bazy. Trzeba zdobyć. Co się da?
Good to see you, Danny.
Dobra mapka. No to misję to później będziemy może robić. Co to jest? Ten irańska powieść. Znowu jakaś Webster, Baker, a tam czy coś naprawdę niesamowitego. Dobra, naciśnijmy to. To będziemy obserwować, ale to będziemy ulepszyć na pewno, ale za bardzo mnie tak to nie obchodzi. Będziemy obserwować później. Ta, tu lećmy. E, dobra, lećmy sobie samolotem.
Thank you, Roberto.
Bo najlepiej mi to wyjdzie. A nie czołgami, z innymi pojazdami. Ale mnie tylko zastanowiła jedna rzecz. Czekajcie, ciach. Jak ten latający, czy to jest tu, czy nie tu? Yy, to jest tu helikopter? Może. Tu jest jeden, nie mam możliwości. Mogłem wcześniej. Naprawdę ogarniemy, tylko nie teraz. Tak, to jest jako helikopter. Co wy na to? <laughs> Mały i ten. Dobra, weźmy. Mamy tylko flota, będziemy sobie latać, nie? Będziemy sobie latać i tyle. O, makrał. Eee, nawet nie wiedziałem, że to makrał. No. Tak, super sprawa, helikoptery są. Czekajcie, gdzie jest helikopter? Mamy hełm. Dobra, hełm, hełm. Mamy następnego tutaj. Spróbujemy to zrobić, nie? Nie będziemy tego robić innego. Gdzie to jest? Czekajcie, no, tu. W powietrzu. O kurde, jak ja teraz mam go? O! <laughs> Ja jeszcze trochę powalczę. Dobra. To to. Skrzynka wieżowa pewnie. O! Kamizelka lepszego chirurga. O, o, czekajcie. Tutaj coś mamy. Niby, tylko że to jest albo tutaj, albo tutaj, o.
Dobra. I to będzie tu. Najbliżej mamy ile? Gdzie? Co? Jak? O, sześćdziesiąt siedem metrów. Problem mam jedno. Trzeba wyjść chyba z gó- na górę wskoczyć, żeby tam tutaj ja. Kurde. Nie. Po co ja się zawsze muszę sobie utrudnić? Powiedzcie mi. Mam pojazd latający, więc polecimy. Zaraz wezmę skrzyneczkę. Polecimy skrzyneczkę, pozbierałem, póki Marcin nie napisze mi, że jest. Albo właściwie czekajcie. Niech odpala. Odpalimy Discorda. Nie, może nie Discorda, T S A. Nie wiadomo, co Marcin weźmie.
Connected.
Dobra.
Channel switched.
Dobra, wezmę T S A, na razie odpalimy. O, czekajcie, ja coś zapomniałem. I dobra, i tu mamy to. Co może to, to, to. Ciach, ciach, raz, po ciachu, raz, po ciachu. O, o, o. Dobra. Dobra. Jak widzicie, nie jest źle. O! Super Ukraine. I coś się odwrotnie, tak? A. Poleciałem. Mhm. <laughs> Dobre. Dobre, dobre. Dobra, dobra. Dobra. To trzeba skrzynkę dorwać, ale to już lecimy pierwsze do bazy, bo już nie uweziemy tego, nie?
Oye, Dani.
Dobra. Nie będziemy stąd jechać. Helikopter jest najlepszy. Jaki by to nie był, nie? No ten jest najśmieszniejszy i szybki nawet. O to chodzi. Dobra, mapa. Chcielibyśmy udać się tam. Jakaś skrzynka jest. Byśmy się udali do skrzynki. O, tutaj jeszcze skrzynka jest następna, ale będziemy sobie tepniemy zaraz tutaj i polecimy stąd tu, nie? O to chodzi. I to jest tam. Trzeba obowiązkowo jeszcze skład ten. Kurde, skład obskoczyć. Dobra.
Lecimy. Później jeszcze polecimy, bo ten skład. Od razu powiem, od razu wskoczymy i będzie gitarka. No. Dobra, przyjmę czepna wroga pewną technikę jakiegoś, dobra. Dobra. Żeby nie przedłużać, to byśmy polecieli pierwsze tutaj. Ech. Może tutaj lepiej pierwsze. No. I zdobyć tam tą skrzyneczkę, może by odblokowałem jakieś dobre te. No, może być mapka. Byśmy stąd polecieli. O, czekajcie. Przewaga. O, wyspa Libertad. O, to, to dopiero. I to te, to ja tutaj na koniec, ale chciałem bardzo, czekajcie, bo tutaj polecieć. O tak. Ten skład, dobra, gdzie jest ten? To jest samochód. A potrzebuję helikopter. Dobra, polecimy nawet i nie, nie, nie. A najpierw porozmawiajmy, co to gość ma. Mamy coś takiego, mamy A S V L. A S V L, mamy granatnik R P G siedem, o. R P G. Hmm. I mamy A S V L. Co wy na to? Weźmiemy. Weźmiemy. Jakby to nie było. Nie? <laughs> Tutaj same, eh, jakieś kurde niepotrzebne mi takie coś. Co to jest broń psychotro, coś tam, coś tam. Dobra. Co mnie to obchodzi? Na razie. Dobra. Strzykawka wzmacniająca. Co to jest? Wzmacniająca. Wpadnij w szał, aby zwiększyć twoją szybkość, zdrowie, by dokonać zabójstw maczetą na dowolnych przeciwnikach. To jest Fuego Loco. E, e, usmaży wrogów będąc w powietrzu. Okay. Wywołaj wybuch, który usmaży wrogów będąc w powietrzu. Naciśnij skok, by ruszyć naprzód.
No, to też jest dobre. Aha. No na razie odpuścimy sobie, bo może jakoś taką śmieszną to czekajcie. Mamy ten A S V A, tego A S V A na razie odpuszczamy. I to fuck, tak, what the fuck. Dobra, ee, mapka. Oj, sorry, mój błąd. Idziemy zdobyć tam, to kurde trzeba zdobyć. Ładnie, elegancko, jak widzicie. Ale widzicie, czasem są bugi, nie wiem, od czego to zależy, widzicie? Tutaj właściwie bardzo ładnie teraz widać jeden, dwa, trzy, cztery te właśnie wskaźniki. A czasem kurde na, na innych nie widać, nie wiem, od czego to zależy. Bugi? Bugi. Nie, na czym na określić. Wszystko na ultra, wszystko ten, a karta A T X powinna dać radę, nie? Dobra. Dobra. No, spadać. Dobra, mamy proch do budowy. To ja jestem za, że proch do budowy. No tylko się nad tym wszystkim zastanawiam teraz, bo kurde R P G to tak nie. Co to jest już nie ten, ale wieje. Dobra, blisko. To są te, dobra. Tę wyspę już mamy obskoczoną, tak? Sprawdźmy jeszcze raz tą dokładnie, bo żeby nie cofać. Czego to jest? To jest szyfrowane. Nie wiem, jak to szyfrowaną jeszcze odblokować, ale dowiemy się z czasem. Dobra. To mamy obskoczoną. Teraz tutaj sprawdźmy dokładnie. O, też mamy jedną szyfrowaną. Oraz zróbmy inaczej. Sprawdźmy od, od, od kąt do kąt. Dobra. Tutaj. Spróbujmy gdzieś tutaj polecieć, ale tutaj trzeba by lotnisko gdzieś jak najbliżej. <laughs> I będzie mi lepiej stamtąd polecieć. Polecę. Zrobię i gra gitara. No.
Shift F dwa, czekajcie, sprawdzę, czy Marcin coś pisał, nic nie pisał. Ale czekaj, powiadomienia, czas, znajomi, wiadomości, stole, przeglądarka. Aha, to czyli nic nie mogę, dobra. Bo myślałem, że mogę tutaj coś więcej zrobić, dobra, nie ma, to nie ma. Eee, cofnijmy się tu. Aha, nie wiem, czy od razu wybierze. Coś się chyba zmieniło, nie wiem co. Albo mi się wydaje. Na pewno jeszcze jeden jakiś helikopter został. Ciekawe mnie tylko jaki, czekajcie chwilę. Co to jest? E, to mógł być ten helikopter, który tam był. Smok? Hmm. Może być, nie? Spróbujemy to zrobić. Następnym razem wejdę jeszcze helikopter. No. Jedzie. Tak. Pistolet leczniczy. Czekajcie, oznaczenie. Oj. Nie mogę przyzwyczaić się. Shift i gaz. O. Czekajcie, to jest. To mamy? Mamy. Dobra, lecimy dalej. Mapka podświetlona. Czekajcie, mamy tutaj całkowicie przejść do końca. Stąd tutaj.
No dobra, to jest miejsce do polowań, ale to coś tam nisko, żeby nie. O, skrzynka jakaś, dobra. Dobra, ona spadnie. Jest tutaj, co to jest? Skrzyneczka dała mi buty. Technika, dobra. Dobra, to jest to, to jest to, ale to musi być od, całkowicie odblokowane, bo to składa ten. No, to nie jest. Czekaj, zauważcie, to ja muszę przy rzece. Jakoś trzeba. No, mam to łódkę jakąś jest. Gdzie mapa? Tutaj nie mam możliwości, to jest za daleko, żeby coś zrobić. O, ludzie, ludzie. Bazy, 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 baza. Największa to będzie chyba tutaj na Liberty. Trochę o, daleko, daleko. Dobra. Mapka. Dobra. Przy okazji może byśmy skoczyli tutaj, potem ten chyba głęboko, sprawdźmy to nic. Dobra. No tu baza jakaś, czekajcie. Yy, ten pojazd mamy? No tak. Dobra. Ale odwal się. Tutaj jak widzicie, no kiepsko trochę zaczęli strzelać na nas pierdol. Źle się dzieje, no. Na spierduchę trzeba byłoby zrobić. Tylko nie wiem, jak to teraz zrobić, nie?
Akcja. To było po całości. Zróbmy takie coś, pozbierajmy. O, skrzynka. Proch, dobra. Proch jest też bardzo ważny w tym. O, jak widzicie, to jeszcze inny jakiś jest, ale tu chyba sobie rozpierdówkę zrobimy. Dobra. Dobra, ale zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Teraz o mapkę. Co my możemy zrobić? Przyjechać jak najszybciej do bazy, do kryjówki. Do samochodu, tak? Chodźmy. Ups. No tego nie mieliśmy, nie? Tak. Mhm. Tego jeszcze nie było. To jeszcze inna ma. Dobra, mapa. Musimy obkrężyć, wybaczcie mi. No nic na to nie poradzimy. Dobra, wyłączmy to może. Nie widziałem tutaj. O! Tutaj, tutaj nie ma możliwości. Tutaj da się słuchać. Kurde no. Dobra. To jest naokoło. No dobra, jedźmy, bo to widzę, że koszmar będzie. El Paso! Dawać! Oj! A, popłyniemy tylko. dwadzieścia metrów to jest już. Trzeba to odblokować. Pojazdy muszą być odblokowane. No, odblokuje się coś. Będzie to pewnie.
Hmm. No.